Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie kombinatoryka, myślnik zastosowanie reguły mnożenia. Zostawiłem Wam tutaj opis kombinatoryki z poprzedniego filmu i opis reguły mnożenia z poprzedniego filmu. Przejdźmy do zadań. Zadanie pierwsze. Adam chce kupić prezent Bartkowi, ma do wyboru dziesięć gier komputerowych i sześć czekolad. Na ile sposobów może to zrobić, jeśli kupuje grę i czekoladę, grę albo czekoladę? W matematyce ważne jest każde słowo, każdy symbol. Grę i czekolada oznacza, że musimy kupić to i to. Czyli tak, możemy zastosować tutaj regułę mnożenia, czyli gier do wyboru mamy dziesięć. Czekolad do wyboru mamy sześć. I dziesięć razy sześć to w matematyce sześćdziesiąt. Jeżeli mamy słowo albo, to kupujemy albo jedno, albo drugie. Czyli mamy dziesięć plus sześć, będzie w matematyce oczywiście szesnaście. I to jest koniec zadania. Tutaj, jak będziecie robić ćwiczenie pierwsze na stronie trzysta jedenaście, skreślcie sobie w podpunkcie A słowo lub i zróbcie albo tak samo, jak tutaj macie w przykładzie. I teraz zadanie drugie. Czarek ma do wyboru albo owoc i sok, albo sałatkę. Owoców jest siedem, soków pięć, zaś sałatek trzy. Ile łącznie możliwości ma Czarek? No to tak, mamy sok albo owoc. Znaczy no, sok i owoc. Czyli tak, tutaj piszemy sobie owoc, sok. Owoc, sok. Tutaj jest słowo i, czyli będzie mnożenie. A tutaj mamy sałatki. Sałatki. No i teraz zobaczmy, ile mamy owoców. Owoców mamy siedem, sałat, soków mamy pięć, a sałatek mamy trzy. No i ile będzie wszystkich możliwości? Oczywiście na początku mnożenie. Yy, czyli siedem razy pięć to jest trzydzieści pięć. trzydzieści pięć plus trzy, trzydzieści osiem. Oczywiście tutaj możemy dopisać owoce, soki, sałatki, żeby już było w liczbie mnogiej. Zadanie trzecie. Na ile sposobów możemy wybrać osoby do samorządu z dwudziestu osób? Tak, dwudziestu osób, może dopiszmy. Tak, aby jedna była przewodniczącym, a druga zastępcą. No to moi drodzy, na początek wybieramy przewodniczącego. Napiszmy go Pyrzy, prze, albo przewodniczący, a zastępca tutaj będzie zastępca. O. No i teraz przewodniczących mamy oczywiście do wyboru dwudziestu. No ale jeżeli już mamy jednego przewodniczącego wybranego, to zostało nam o jeden mniej, czyli dziewiętnaście. No to dwadzieścia razy dziewiętnaście to jest trzysta osiemdziesiąt. Teraz drugie. Dwie, tak, aby dwie osoby były w samorządzie. No to możemy sobie napisać pierwsza osoba i druga osoba. No to pierwsza osoba to będzie oczywiście tutaj dwadzieścia, a druga dziewiętnaście. Ale uwaga, jest haczyk, no bo gdybyśmy na przykład wybrali sobie Anię i Basię, czyli mamy jakąś Anię i mamy jakąś Basię, no to przecież moglibyśmy też wybrać Basię i Anię. Czyli widzimy, że tutaj mamy dwie takie same sytuacje, czyli jedną z nich trzeba będzie skreślić. I po prostu wszystkie te możliwości trzeba będzie podzielić na dwa, czyli teraz trzeba będzie to skorzystać z reguły mnożenia i napisać dwadzieścia razy dziewiętnaście na dwa. Czyli tutaj będzie sto dziewięćdziesiąt. To się skróci, czyli sto dziewięćdziesiąt możliwości. I teraz, moi drodzy, serdeczna prośba. Ćwiczenie pierwsze przećwiczcie. Pamiętajcie, żeby zmienić, wykreślić lub i napisać albo w tym podpunkcie A. Ćwiczenie drugie i trzecie na trzysta dwunastej i spróbujcie zadanie pierwsze i trzecie na trzysta piętnastej. Mam nadzieję, że świetnie sobie poradzicie, że, że to po prostu będzie dla Was bardzo, bardzo łatwe. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia.